Cześć, z tej strony FRix i od razu macie przykład, dlaczego warto w bitwach patrzeć na radar. Bez tego najprawdopodobniej bym spadł, ale rzuciła mi się w oczy ta kropka, okazało się, że to dysponujący promieniem zwarzywienia F-82, no i trzeba go uniknąć, ale jednocześnie mając na uwadze, że przed nami był A7M2, z którym również trzeba się uporać. Tak więc to robię, bo ten A7M2 jakby nie jest do końca zdecydowany chyba, na kogo chce zaatakować. No i w tym momencie atakuję tego F-82. Przez chwilę mam jeszcze tutaj małą bitwę z własnymi myślami, czy zająć się tym tutaj kociołkiem, który jest pode mną, czy zaatakować F-82, ale pomyślałem, że F-82 będzie cięższym przeciwnikiem. Okazało się, że był po prostu bardziej upierdliwy, niekoniecznie cięższy, a sam samolot, którym dzisiaj lecę, to pyorremyrsky, dodali Finów, więc pomyślałem, że sobie nim polecę, żeby troszeczkę tych Finów wyekspić. Powiem wam tak, że dosłownie ja obecnie latając w War Thunderze nudzę się i to bardzo. Myślałem, że jakoś dzisiaj wszedłem do War Thundera na dwie bitwy. Tutaj widzieliście, że próbowałem jakby zachęcić tego F-82 do jakiejkolwiek walki. Niestety się nie udało, gościu zaczął próbować ode mnie uciec, ale jak widać średnio mu to wychodzi, a mimo to nadal próbuje uciec. Zobaczcie, wspina się i w tym momencie jakby możecie mieć wrażenie, przynajmniej ten gościu może mieć wrażenie, że ma przewagę energii, bo jest wyżej, ale jest to złudna przewaga, ponieważ ja jedyne co potrzebuję zrobić, to podnieść nos i będę mógł w niego strzelać. Widzicie, że zbliżam się do niego obecnie tak, jakby on stał w miejscu. Niestety te silniki w F-82, zwłaszcza jak nie są ulepszone, no to one praktycznie nie ciągną, mimo że to jest samolot praktycznie o cały BR wyżej. No i widzicie, że w tym momencie mogę jak najbardziej po prostu podnieść nos, zacząć w niego strzelać. No i co gościu robi? Jak sądzicie? Ma kilka opcji. Zacząć walczyć, zacząć walczyć, nie wiem, jakoś zrobić cokolwiek proaktywnego. A co wybierze? Jeżeli pomyśleliście, że poleci na lotnisko, to jesteście jak najbardziej... macie rację. Ponieważ ten gościu zmarnował tyle czasu tylko dlatego, żeby po prostu polecieć dalej w prostej linii. Obecnie najprawdopodobniej zgubił swoje lotnisko, więc wykonuje jeden jedyny zwrot i ucieka do gleby. W tym momencie przyspieszam po prostu to, co się dzieje, bo nie potrzebujecie przeżywać tyle bólu, co ja. Jestem obecnie tak zdesensytyzowany po prostu po dwóch bitwach, które poleciałem w pyorremyrskim i trafiłem na taką, zetknąłem się po prostu z najgorszym sortem chyba graczy, na jakim mógłbym się natknąć. No i widzicie, tutaj już jakby Zakręciłem, postanowiłem troszeczkę gościa podenerwować i co? I oczywiście, że zawrócił. Jednak sobie przypomniał, że jednak może walczyć, ale nie będzie walczył w momencie, kiedy przeciwnik go dogania albo jest nade mną. Nie, on musi najpierw dociągnąć mnie do lotniska, żeby mieć blisko miejsce, żeby uciekać. Za baran. Zaczyna strzelać. Nie trzeba <laughs> jakby wcale być nie wiadomo jak dobrym pilotem, żeby tych pocisków uniknąć. To dosyć dobrze widoczne. No i w tym momencie jedyne, co ja chcę zrobić, to zachęcić go do jakiejś walki. Niestety gościu nie jest zbyt do tego chętny. Teoretycznie powinien być niechętny do tego, no ale mimo wszystko jakby powinien wyrabiać sobie pozycję i zawracać w momencie, kiedy ja będę wystalowany, a nie zawracać w momencie, kiedy ja zawrócę, bo doleciał do lotniska. Także, tak jak mówię, gonię go, w tym momencie patrzę, że 0 nadlatuje, no i w tym momencie mam problem, ponieważ 0 mnie wykręci, F-82 mnie dogoni, więc liczę na jakieś szczęśliwe trafienie w czołówce. Na moje szczęście to A6M6 jest trafione i ma wycie koleju, więc jedyne co muszę zrobić, to go troszeczkę przyciągnąć w tej niesprzyjającej dla niego sytuacji i albo jego silnik zdechnie, albo będzie musiał zawrócić, żeby się naprawić. Także moim zadaniem obecnie jest po prostu zagranie na czas. Widzicie, że F-82 jako bohater, jakim jest, zawrócił w tym momencie, kiedy już mój nos nie jest skierowany w jego stronę. No i widzicie, że dzielnie mnie goni, A6M6 również próbuje, natomiast no A6M6 nie należy do najszybszych samolotów, tak jest to taki troszeczkę szczurolot, który nie dogoni absolutnie nic. Także obecnie czekamy, aż A6M6 albo się zagotuje, albo zawróci. Robi to drugie. No i zostaje znowu z F-82. Plus jest taki, że jestem na dużo niższym pułapie, czyli F-82 ma dużo mniej miejsca pod sobą, żeby uciekać. Także jedynym moim zadaniem jest po prostu unikanie tego całego prysznica z jego pocisków smugowych. No i tak jakby nie ma tutaj zbyt dużo filozofii. Pyorremyrsky jest takim samolotem, którym się tak prosto i bezmózgo po prostu przymiotnik od bezmózgowia. Bezmyślnie. Pyorremyrsky jest po prostu samolotem, którym się tak bezmyślnie lata, przynajmniej w mojej opinii. Jest to tak łatwy samolot, że po prostu jest to chyba jeden z najprzyjemniejszych samolotów w mojej opinii, którym można wyciągnąć. W tym momencie stwierdziłem, że dobiję to A6M6, ponieważ nie chcę sobie z nim potem radzić.
Gdyż jest to co najmniej irytujące, tym bardziej, że jeżeli ten F-82 będzie uciekał cały czas na lotnisko, to nie mam ochoty czekać, aż to A6M6 się naprawi. F-82 zakręca, no i w tym momencie jesteśmy już na poziomie gleby. No i jedyne, na czym mi zależy, to teraz nie wyrżnąć w drzewo i jednocześnie uniknąć promienia zwarzywienia. Trafił kamerzystę, na szczęście nie trafił mojego samolotu, może tylko troszeczkę. No i jeżeli zobaczycie, skończyły mi się pociski do KM-ów. To jest niedobrze, bo mam już samo działko. Trzeba będzie coś wykombinować. Na całe szczęście A6M6 postanawia się przewrócić na lotnisku i się rozbić, a mi została minuta paliwa, dlatego zawracam i lecimy. I zobaczcie, F-82 znowu zakręca. W tym momencie już nie jestem nawet zdziwiony, ale w tym momencie wykoncypowałem naprawdę diabelnie sprytny plan i po prostu powinienem za to dostać, nie wiem, co najmniej order z pieczonego kartofla, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy wzgórza i mogę wykorzystać to wzgórze, żeby się dokręcić do tego F-82 i jednocześnie nie musieć nawet unikać tego jego railguna, o ile nie zbafowali go do takiego stopnia, że może przebijać góry, ale raczej wątpię. Dlatego robimy dokładnie to, chowamy się za górką, tak samo jak on chował się za swoim lotniskiem. Wychodzimy do góry, no i w tym momencie F-82 robi jeden błąd, wykonuje zakręt do góry i w tym momencie robi zakręt do dołu, bo zorientował się, że jednak nie ma nic do powiedzenia. Ale na szczęście ta moja dwudziestka daje na spokojnie radę. I po prostu nawet nie czuję satysfakcji, bardziej czuję taką apatię i w tym momencie, kiedy przeglądałem różne czarno-pomarańczowe strony, bo tak bardzo się nudziłem, spadł na mnie P-51, który absolutnie wyrzucił potem wszystkie swoje zalety za okno, zaczął się ze mną kręcić i ja leciałem w ogóle na 60% gazu, żeby zaoszczędzić paliwo. No i P-51, który też jakby... On przynajmniej walczył, tak? Za to go szanuję. Całą bitwę przesiedział gdzieś, gdzie się nic nie działo, ale przynajmniej walczył. Także akurat do niego nie mam absolutnie nic oprócz szacunku. No, także to by była jedna bitwa, a druga pokażę wam dosłownie następna bitwa, która zniechęciła mnie do grania w War Thundera co najmniej na następne 24 godziny. Lecimy bitwę, gonię XP50, ale nadlatuje kolejne P51. No i co? Robimy unik, żeby nie zginąć. I w tym momencie zaczynamy. Jeżeli P51 miałoby odrobinkę mózgu, to zaczęłoby lecieć do góry, żeby odzyskać energię i wtedy mógłbym je trafić. Albo zaczęłoby odchodzić w takim shallow climbie, bo miało dużo prędkości po nurku. Ale P51 oczywiście wybiera najskuteczniejszą opcję, czyli lecenie nad swoje lotnisko i zostaje sam.
W sensie P-51. Ja robię szybki jego background check. Troszeczkę shit talku na czacie, bo tacy gracze według mnie na to zasługują. W regulaminie Aero jest, że jeżeli coś takiego robisz, to nie zasługujesz na to, żeby być w Aero, albo walcz, albo wyskocz. Natomiast nie rób czegoś tak jak ten gościu. No i teraz zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Jestem praktycznie sam, ponieważ wszyscy inni są albo na lotnisku, albo są nisko z mojego teamu. A ten baran w P51, zobaczcie, nadal zakręca. Nadal nie chce mnie zaatakować, nadal się oddala, nie wiem, co go po prostu. W tym momencie już dosłownie byłem autentycznie zirytowany. Znaczy zirytowany już byłem wcześniej, ale teraz byłem dużo bardziej zirytowany, żeby nie powiedzieć wkurwiony, że po prostu tacy ludzie grają w tą grę, którzy absolutnie nie rozumieją, co z czym się je, i Gaijin daje im do ręki właśnie tą kopułę ochrony lotniska i przez to psują zabawę wszystkim innym, którzy chociaż troszeczkę nauczyli się latać i troszeczkę włożyli w to czasu, żeby się czegokolwiek nauczyć. No w tym momencie to już mówię, już po prostu walczyłem ze sobą, żeby dalej nie nagadać mu jakichś rzeczy na czacie. Włączyłem dym, więc jest to znak, że jestem iście diabelnie zirytowany. No i w tym momencie rozpoczynamy wielką improwizację, bo w mojej opinii do latania pyorremyrskim nie jest potrzebny zbyt duży skill. Jest potrzebna po prostu podstawowa znajomość zasad walki powietrznej. Całą resztę robi za was samolot. W tym momencie widzicie, że nawet wyzerowałem silnik, bo ten biedak nie mógł nawet mnie dogonić w tym P-51. Więc żeby dać mu możliwość i nie zniechęcić go przy okazji, wyzerowałem silnik. No i rozpoczynam jakąś taką, tak naprawdę <laughs> nawet nie wiem, jak to skomentować, bo jest to po prostu wielka, tak jak mówię, wielka improwizacja, wielki festiwal niczego, kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty i wiele innych znaczących całe nic określeń. No i zobaczcie, po prostu wciskam S i pyorremyrsky robi za mnie całą robotę. Ech. Nie wiem. Może nagram z tego. Na pewno nagram film z fińskiego BF-a G2 i z tej nowej Foki. Ech. Ostatnio War Thunder naprawdę potrafi doprowadzić mnie do prawie że szewskiej pasji. No cóż. Ale pyorremyrsky tak, całkiem dobry samolocik. Całkiem i do usłyszenia.